Wyobraźcie sobie zwykły jesienny poranek. Na stole kubek gorącej herbaty, radio w tle, a w wiadomościach pada jedno zdanie, które mrozi krew w żyłach. Rząd rozważa zmiany w programie darmowych leków dla seniorów. W pierwszej chwili wydaje się to niemożliwe. Przecież tyle razy zapewniano, że seniorzy są pod ochroną, że państwo nie zostawi was samych. A jednak dziś coraz więcej sygnałów wskazuje, że coś naprawdę się dzieje. Że to nie kolejna plotka z internetu, ale realny problem, który może dotknąć setki tysięcy starszych Polaków. Od kilku tygodni w mediach i w komunikatach ZUS oraz NFZ zaczynają pojawiać się niepokojące informacje. Jedni mówią o przeglądzie kosztów programu 65+, inni o zmianach w liście refundacyjnej. A między wierszami coraz częściej pada słowo, którego nikt nie chciałby usłyszeć: ograniczenia. Czy to możliwe, że darmowe leki, które dla wielu z Was stały się prawdziwym ratunkiem, zostaną wkrótce odebrane lub ograniczone? Że część recept, które dziś realizujecie bez dopłaty, znów będzie kosztować kilkadziesiąt złotych miesięcznie? Zanim odpowiemy na to pytanie, musimy przyjrzeć się temu, co faktycznie potwierdzają ZUS, NFZ i rząd. Bo to, co do niedawna było tylko tematem politycznych dyskusji, teraz nabiera bardzo realnego kształtu. A jeśli ktoś z Was myśli, mnie to nie dotyczy, bo i tak biorę tylko dwa leki, to niestety może się mylić. Bo zmiany, które są właśnie przygotowywane, dotyczą nie tylko listy leków, ale także zasad refundacji, sposobu zapisu recept i tego, kto będzie miał prawo do darmowych preparatów. Dlatego w tym materiale wyjaśnię wszystko jasno, spokojnie i bez zbędnych emocji. Bo to, co dzieje się teraz, może wpłynąć nie tylko na wasze zdrowie, ale też na domowy budżet, który już i tak jest napięty do granic. Od kilku dni w Warszawie odbywają się spotkania między Ministerstwem Zdrowia, NFZ i Ministerstwem Finansów. Oficjalny cel? Przegląd wydatków na programy refundacyjne. Ale nieoficjalnie wiadomo, że chodzi właśnie o darmowe leki dla seniorów. Według danych NFZ koszt tego programu tylko w 2024 roku przekroczył 3 miliardy złotych, a po rozszerzeniu listy leków we wrześniu wydatki zaczęły rosnąć jeszcze szybciej. Rząd szuka więc sposobu na oszczędności. Nie mówi tego wprost, ale język urzędowy nie pozostawia wątpliwości. Konieczne będzie dostosowanie list refundacyjnych do możliwości budżetu. I tu zaczyna się cały problem. Bo w praktyce takie dostosowanie oznacza jedno: część leków, które dziś są darmowe, może zniknąć z listy. Lekarze alarmują, że wśród nich mogą znaleźć się preparaty na nadciśnienie, cukrzycę czy choroby serca, czyli właśnie te, które są najczęściej stosowane przez seniorów. A jeśli rząd zdecyduje się wprowadzić limit finansowy na pacjenta, może się okazać, że darmowe będą tylko pierwsze recepty w miesiącu, a kolejne już płatne. To nie są plotki, to scenariusz, o którym otwarcie mówi część ekspertów zdrowotnych. NFZ już teraz przygotowuje analizę, które grupy leków generują największe wydatki i gdzie można wprowadzić korekty. A ponieważ program Leki 65+ obejmuje ponad 2 miliony seniorów, każda zmiana, nawet niewielka, może przynieść miliardowe skutki. ZUS również nie pozostaje bierny.
W ostatnich tygodniach urząd zaczął publikować komunikaty o konieczności weryfikacji uprawnień do refundacji. W praktyce oznacza to, że część osób może zostać poproszona o ponowne potwierdzenie wieku, numeru PESEL lub prawa do świadczeń zdrowotnych. Z pozoru drobiazg, ale w połączeniu z nowymi zasadami NFZ może to spowodować prawdziwy chaos w aptekach. Już teraz farmaceuci przyznają, że coraz częściej pojawiają się problemy z realizacją recept z oznaczeniem S. System nie zawsze rozpoznaje uprawnienia, a pacjent zamiast odebrać darmowy lek, słyszy, że trzeba zapłacić. To wszystko tworzy obraz sytuacji, w której seniorzy znów stają się ofiarami biurokracji i niedomówień. Bo kiedy politycy mówią o racjonalizacji wydatków, dla starszej osoby to znaczy jedno: zabiorą nam to, co nam obiecano. I choć nikt jeszcze oficjalnie nie powiedział, że program zostanie zlikwidowany, to coraz więcej wskazuje, że zostanie mocno ograniczony. Ale przejdźmy do konkretów, co właściwie może się zmienić. Po pierwsze, planowane jest wprowadzenie tzw. progów dochodowych. Oznacza to, że darmowe leki mieliby zachować tylko ci seniorzy, których dochód nie przekracza określonej kwoty. Według wstępnych propozycji granica ta miałaby wynosić około 3500 zł brutto miesięcznie. Dla wielu osób może to oznaczać utratę prawa do darmowych leków, mimo że realnie nie są zamożne. Po drugie, mówi się o zmniejszeniu listy refundacyjnej. Obecnie obejmuje ona ponad 2800 preparatów, ale po zmianach mogłoby pozostać ich nawet o 600 mniej. Po trzecie, zmienić ma się sposób wystawiania recept. Lekarze będą zobowiązani do bardziej szczegółowego uzasadniania, dlaczego dany pacjent potrzebuje konkretnego leku w wersji refundowanej. Wszystko to razem tworzy system, który z punktu widzenia urzędników ma oszczędzić środki publiczne, ale z perspektywy zwykłego seniora może być po prostu udręką. Warto tu przypomnieć, że darmowe leki dla osób 65+ to nie prezent od rządu, ale element polityki zdrowotnej, która miała wyrównać szanse. Program wprowadzono w 2016 roku z myślą o tym, by nikt nie musiał rezygnować z leczenia tylko dlatego, że nie stać go na lekarstwa. I rzeczywiście przez kilka lat przyniósł on ogromne korzyści. Seniorzy częściej realizowali recepty, rzadziej trafiali do szpitala, a ogólny stan zdrowia starszego społeczeństwa poprawił się. Teraz jednak, gdy rząd zaczyna liczyć każdy grosz, pojawia się pytanie, czy te korzyści nie zostaną zniweczone w imię krótkoterminowych oszczędności? Wielu ekonomistów ostrzega, to, co wydaje się oszczędnością w budżecie, może w rzeczywistości okazać się stratą. Bo jeśli seniorzy przestaną przyjmować leki, ich stan zdrowia się pogorszy, co z kolei zwiększy wydatki na leczenie szpitalne, rehabilitację i opiekę długoterminową. Mówiąc prościej, zamiast zaoszczędzić, państwo może wydać jeszcze więcej. Nie brakuje też głosów oburzenia. W mediach społecznościowych pojawiają się setki komentarzy od seniorów. Jak mogą nam to zabrać po tylu latach pracy? Przecież to miało być na stałe, bez tych leków nie przeżyję miesiąca. I trudno się dziwić, dla wielu osób darmowe leki to nie luksus, ale absolutna konieczność.
Kiedy emerytura wynosi 2400 zł, a miesięczne wydatki na leki to 300-400 zł, każda zmiana to dramat. Tymczasem rząd w oficjalnych komunikatach zapewnia, że żadne decyzje nie zapadły, ale jednocześnie potwierdza, że analizy trwają. Minister zdrowia mówi wprost: musimy dostosować system do realiów gospodarczych. To brzmi niewinnie, ale w tłumaczeniu na język codzienny znaczy: pieniędzy brakuje. A kiedy w budżecie brakuje pieniędzy, zwykle cierpią ci, którzy najmniej mogą się bronić. Niektórzy eksperci podpowiadają inne rozwiązanie: zamiast ograniczać darmowe leki, można by lepiej kontrolować ich przepisywanie. Według raportów NFZ nawet 15% recept wystawianych z oznaczeniem S nigdy nie zostało zrealizowanych. To znaczy, że ktoś dostał receptę, ale po lek nie poszedł. System refunduje, apteka rozlicza, a pieniądze z budżetu znikają. Jeśli udałoby się uszczelnić ten proces, oszczędności mogłyby być ogromne, bez konieczności zabierania seniorom ich prawa do darmowych leków. W całej tej historii widać jednak coś jeszcze: ogromny brak komunikacji z ludźmi. Zamiast spokojnie wyjaśnić, co się dzieje, urzędnicy chowają się za trudnym językiem dokumentów i komunikatów prasowych. A przecież wystarczyłoby powiedzieć prosto: nie zabierzemy wam leków, ale musimy coś poprawić, albo zastanawiamy się nad zmianami, ale nikt nie straci. Tymczasem milczenie rodzi strach, a strach – plotki. I właśnie dlatego dziś tak wielu seniorów szuka informacji, pyta, sprawdza, bo nikt nie chce być zaskoczony. Bo pamiętacie, jak było z dodatkiem 14 emerytury? Najpierw będzie na stałe, potem nie wiadomo, potem znów będzie, ale nie dla wszystkich. Ludzie mają prawo czuć niepewność, bo państwo zbyt często zmienia zasady w trakcie gry. Na szczęście są też głosy rozsądku. Część parlamentarzystów, również z partii rządzącej, apeluje, by nie ruszać programu 65+. Argumentują, że to jeden z nielicznych projektów społecznych, który faktycznie działa i przynosi wymierne efekty. Jak powiedział jeden z posłów, to nie jest wydatek, to inwestycja w zdrowie narodu. Czy te słowa coś zmienią? Zobaczymy. Bo jak wiadomo, w polityce często o wszystkim decydują liczby, a nie ludzie. Warto też pamiętać, że Polska się starzeje. Według prognoz GUS do 2030 roku co czwarty Polak będzie miał ponad 65 lat. To znaczy, że liczba osób korzystających z programu darmowych leków będzie rosła z każdym rokiem. I jeśli już dziś państwo ma problem z finansowaniem, to za 5 lat sytuacja może być jeszcze trudniejsza. Dlatego decyzje podejmowane teraz będą miały konsekwencje nie tylko dla obecnych seniorów, ale też dla tych, którzy dopiero wkrótce wejdą w wiek emerytalny. Nie ma więc co ukrywać, nad programem darmowych leków zawisły ciemne chmury. Ale dopóki nie ma oficjalnych decyzji, dopóty warto zachować spokój i czujność. Zanim ktoś coś potwierdzi w internecie, zawsze sprawdzajcie źródła: ZUS, NFZ, Ministerstwo Zdrowia. Bo to właśnie tam pojawią się pierwsze prawdziwe informacje. A ja obiecuję, że gdy tylko zapadnie jakakolwiek decyzja, powiem wam o tym od razu, jasno i bez owijania w bawełnę. Bo w tej sprawie nie chodzi o politykę. Tu chodzi o zdrowie, o codzienne życie, o bezpieczeństwo starszych ludzi, którzy zasłużyli na spokój, a nie na kolejne niepewności.